Siema, z tej strony VipClub i Battlefield Play for Free. Dzisiaj na becie testujemy nowe bronie. Aktualnie L osiemdziesiąt sześć A dwa. Jest to broń dla medyka. Jest to broń dla medyka, jeszcze nie będę wymieniał, która ma w niedługim czasie dostać się do Battlefield Play for Free na normalne serwery, nie P T E. Kiedy to będzie? Nie wiem, ale jak jest już teraz do testowania na beta, to wejdzie to na pewno niedługo. Aktualnie jesteśmy na mapce Dalian, właśnie na serwerze beta. Jak z tego co widać mam dwadzieścia dziewięć R i M K trzy A jeden. No i właśnie przy sobie L osiemdziesiąt sześć A dwa. Yy, co mogę powiedzieć? Dla każdej klasy będzie nowa broń. Kurwa, skąd do mnie strzela? Z tamtej mańki. Dla każdej klasy będzie nowa broń. Yy, dla mechanika będzie to M pięć K. Dla mm, medyka właśnie widoczne L osiemdziesiąt sześć A dwa, kopia L osiemdziesiąt pięć A jeden. Dla, dla, dla snajpera J N G dziewięćdziesiąt i a dla slow to E C W R. Którą bronią się najbardziej jaram? Oczywiście, że to medyka. Nic nie idzie? Nic nie widzę. Mi się to wydaje być dobrą broń, ponieważ polubiłem ją już dość w B F trójce, bo przy niej spędziłem dość dużo czasu. Yy. Przypominam, wszystkie bronie są bez dodatków, bo tu widzicie, trzeba mieć wbity level, a ja nowego levela nie mam nabitego. Więc każda broń jest bez dodatków. <clears throat> No i jest tak, jak no na razie mogę powiedzieć po pierwszych wrażeniach z broni, bronie są bardzo dobrze odwzorowane z B F A trójki. No jedynie posmak pozostaje mi po M pięć K, który będziecie mogli zauważyć w filmiku, który będę prezentował. To jest z tej broni. Dlaczego? No, mogę już wam tyle powiedzieć, że to jest nasz. Aha. Kurwa. M pięć K nie jest takie dobre, jak dla mnie oczywiście. Kurwa, chciałem go zniszczyć, ale nie mogłem jak. Nie mam, nie mam.
Aj, co za ham ze wsi. Zabił mnie? Nie. Sam się zabił. dwa dwa. Mm. No jak widać, ta broń jest dość celna, jest bez dodatków, a jest celna jak prawie niektóre bronie dostępne już w tym momencie w Battlefieldzie. Co ty kurwa robisz? Z dodatkami. Hmm, więc wydaje mi się dość dobrą opcją. Na pewno chciałbym, żeby była ona od dwudziestego ósmego levela. Może i będzie droga, no ale nie będzie z tym latało dużo dzieci. No przynajmniej taką nadzieję. Osobiście tej broni z-, znaczy, zaraz po starcie raczej nie kupię, bo będzie mi szkoda trochę hajsu, bo to będzie na bank. Dużo hajsu na to potrzeba będzie wywalić. Na bank. Jak już E A robi jakieś coś nowego, no to nie będzie to tania rzecz. No ale co za coś. Co nie? Mm, ja ten G dziewięćdziesiąt, no to trochę więcej o tym zobaczycie na pewno w filmiku z snajpera. Ale już wam mogę powiedzieć, że J N G dziewięćdziesiąt też jest dobrą kopią. Kurde, a, czyli mówicie, no dziewięć trzy, dziewięć trzy R, no jest lepsze niż, no to w chacie właśnie używa J N G, o ile się nie mylę. Mm, Broń są jeszcze nie podpisane, widzicie, bo nie mają wytworzonych tekstur, więc trudno mi samemu jest mówić o jakichkolwiek broniach. Z nową, z nowym update'em wejdzie też opcja, że jeżeli będziemy chcieli trzymać Q, to dopiero wtedy będą wyświetlą się opcje, klikając mam na automatycznie ustawiony do dostrzeganie, czyli to, co sprawiało, że widzieliśmy, czy ktoś się zbliża, czy celujemy w kogoś, czy nie. Czy jednak nie. Ale łuk trzeci level, kurwa. Kurwa. No, trzy, cztery. Nieźle. No, jedna rundka z medyka, jedna rundka z, ze szturmowca, będzie jedna rundka ze snajpera. No w, w tej rundzie trochę wam więcej pokazuję niż w pierwszej próbie nagrywania, bo w pierwszej próbie nagrywania po czterech rundach w sumie zrobiłem tylko sześć killi. Więc jest lepiej. Może coś jeszcze zabiję tą bronią. Nie wiem, podoba mi się ta broń. Oczywiście bardziej chciałbym ją przetestować z celownikami takimi pierdołami, ale myślę, że będzie dobra, bo jak się założy do niej Piranii i Nemesis, żeby ograniczyć rozrzut. Więc nie powinno być problemów.
Kurwa, nie trafiłem. No widzicie, tu kolega miał właśnie A C W R, która jest bardzo celna. Czy pięć. Tyle miłem. Nie, no, chciałem wyciągnąć. To ale... Widzieliście, nie dało mi się tak, nie udało mi się tak szybko tego zrobić. A myślę, że tutaj będzie. Widzicie, to broń jest naprawdę dość celna, jest powolna. Ale i taka była oryginalna. Ta broń w Battlefieldzie trzecim. Czyli osobiście od niej nie wymagam jakiejś super doskonałości, jeżeli chodzi o szybkostrzelność. Bo taka nie była, ale jest nie najgorzej, co nie? Aj. cztery siedem. No, nie jest, nie jestem propsem. Jeżeli chodzi o bronie, o te nowe bronie. Nigdy mi jakoś najlepiej na tych nowych broniach nie choć nie szło. To nasz. No. O, tam jest, widzicie, dużo bydła. A tak bez celownika jest. Kurwa, jeszcze ktoś jest przed, ja pierdolę. No. Ciul. Ma problem z połączeniem. O, już nie. cztery osiem. No, statownie statami nie porywam. Tłumu takim gamingiem nie porwę, jak to się mówi. Kurwa, nie trafiłem w niego ani razu. cztery dziewięć. Tak, no macie teraz zaprezentowaną lemoniadę. Liczyłem na to szczerze, że będzie trochę lepiej. A jak się uda. O, widzicie, dobra jest coś. Ten pistolecik jest dość fajny. Ale jest drogi, kurde. Skubany. O. Dobra, więc dystansa nie jest taka zła, no. Ale mogła być troszkę lepsza, jak dla mnie osobiście.
Kurde, widzicie, M K trzy jeden też jest mocny. No ale ja się oglądałem, nie oglądałem się sześć na dziesięć. A. Z przodu, z tyłu. No ale przynajmniej widzicie, że ta broń jest dobra. Nie tylko ja nią strzelam. No. A jak mnie przycięło. Też mnie snajper ciągnął. sześć dwanaście. No ale nas obsadzili nas. Chyba już mówiłem, że będzie z każdej, z każdej klasy będzie odcinek. Z nową bronią oczywiście. Czyli będzie coraz więcej lamienia. Powodem nowych zabawek. Kurwa, weź mnie ze sobą. No. Kicha. No przegraliśmy, no. Ale co? Lami się, co nie? No, ze swoimi statystykami mi porywam siedem trzynaście, ale no trochę wam zaprezentowałem możliwości tej broni. Oczywiście lepiej będziecie widzieli, jak będziecie sami grali. Hmm. Każda broń jest do przetestowania, każdy indywidualnie, każdy lubi każdą broń. Co jest właśnie fajne w Battlefieldzie, że może dużo, część ludzi gra jednymi tymi samymi brońmi. A, a, no ale zawsze coś. Dobra. Niedługo następny odcinek z Szturmowca. Pozdrawiam VipClub.